Rządów, jak wiesz, jest taka, że okazjonalnie populacja obraca się i zabija, zabija rządzących, więc trzysta dwadzieścia pięć milionów
Kiedy się obudzisz Polsko jest Jojo Czerniewska. I to jest tłumaczenie, mówi pan to długie, to jest prawie pół godziny, czekaj.
populację. Bardzo wystraszony przed ogólną populacją. Boją się? Tak, boją się, ponieważ jeśli śledziłeś
Thing. Several times I'm told the leadership in the United States discuss how can we undo the
historię, kilka razy było powiedziano mi, że zebrali się w Stanach Zjednoczonych i dyskutowali, w jaki sposób mogą wycofać te wszystkie utajnione projekty i sekrety, i za każdym razem dochodzili do konkluzji, że to niemożliwe, ponieważ nie można tego wycofać, ponieważ odpowiedzialności są zbyt ogromne, więc jeśli jesteś bagnem i jesteś winny tych wszystkich różnych rzeczy i bagno jest winne i próbujesz otworzyć się i otworzyć okno na, na, tych wszystkie, na te wszystkie utajnione sprawy, no to
You're the swamp and and you try the window on the secret, you have tremendous risk. So
jest to bardzo, bardzo niebezpieczne, są wielkie ryzyka z tym związane, więc po prostu boisz się ogólnej populacji. Historia rządów, jak wiesz, jest taka, że okazjonalnie populacja obraca się i zabija, zabija rządzących, więc trzysta dwadzieścia pięć milionów ludzi w Ameryce mają więcej broni.
our population does change. So, you know, my guess is the reason Jay Powell back out when talking about digital identities.
Więc to jest właśnie mój powód, dla którego Jay Pedal był, wycofywał się, gdy International Monetary Fund zaczął rozmawiać właśnie o tych cyfrowych systemach identyfikacyjnych. Mają trzysta dwadzieścia pięć milionów ludzi i oni mają wiele broni i wiesz, nie ma tam jeszcze pełnego lockdownu, więc to jest właśnie dlaczego druga poprawka jest tak istotną sprawą. Dla większości ludzi na świecie nie rozumieją, dlaczego Amerykanie się tak wkurzają odnośnie tych spraw związanych z bronią i posiadaniem broni.
Owning guns. First reason they're rabid about owning guns is
Wiesz, pierwszy powód jest taki, że oni nie rozumieją właśnie tej mocy kontroli umysłu, więc
if I can institute total mind control, which
jeśli, jeśli ja mogę wprowadzić totalny system kontroli umysłu, prawda, no to wiesz, dla mnie bronie nie są takie niebezpieczne, ale wiem, że dla, dla ludzi, którzy rządzą, są i pierwszą rzeczą, którą oni będą chcieli sprawić, to odebrać ludziom broń.
is to me, but um, you know, and you'll see
I to zobaczysz, że właśnie jeśli demokraci wygrają w tej elekcji, to będzie to pierwszą rzeczą, którą oni zrobią, ponieważ
that's the face diapers <laughs> they're gonna
jak już sprawili, że wszyscy noszą, noszą pieluszki na twarzy, to teraz będą próbowali odebrać im broń. Dlatego właśnie jeśli republikanie trzymali Senat, to, to, było takie, to była taka duża sprawa, dla, dla, dla której nie mogli po prostu tego zrobić, ponieważ jeśli republikanie trzymają Senat, no to mamy bałagan podczas elekcji, prawda?
everybody, you know, I grew up in Philadelphia, and my
Ja wzrastałem w Filadelfii i mój ojciec mojego pierwszego chłopaka
who used to buy all the votes every election. So, you know, there's an old tradition
miał, czasami po prostu miał przy sobie dużą ilość gotówki i wykupywał głosy w elekcji, więc po prostu
candidate without the voting fraud.
mamy taką historię w Stanach Zjednoczonych związaną właśnie z fałszowaniem elekcji.
I've never seen voting fraud as blatant to a certain extent.
Ale nigdy nie widziałem tak oczywistej i bezczelnej, bezczelnego fałszerstwa elekcji, więc
You know, it's interesting. They could not have stopped the Trump landslide without COVID nineteen. So
wygląda na to, że nie mogli w stanie powstrzymać, nie byli w stanie powstrzymać, powstrzymać Trumpa właśnie, gdyby nie ten wirus.
the election, how much of the timing Of the healthcare office designed to make sure this president.
I to też jest ciekawe, jak bardzo te operacje były ze sobą powiązane, aby upewnić się, że nie dostaniemy kolejnego populisty, prezydenta, który by był populistą.
It's hard Donald Trump is a populist because he's very much on board for the pro-centralism.
Oczywiście on jest również za procentralizacją, jest w tej drużynie, ale jak to Michael Moore powiedział, to jest drogą on jest drogą Amerykanów na powiedzenie, na powiedzenie pieprzcie się do tego całego, do tej całej klasy rządzącej.
Moore said this way. So I think it was very important to them to get rid of Trump. The problem is they used massive voter fraud to do it.
Więc to było dla nich ważne, aby pozbyć się Trumpa. Użyli oczywiście gigantycznego oszustwa wyborczego.
They obvious.
Użyli tego w taki sposób, że jest to oczywiste, że, że to jest fałszerstwo, że jest to po prostu poza jakimikolwiek skalami.
They're turning to the, the population, which they're trying to.
Więc zwrócili się do populacji, i, i, którą próbują zamienić w sektę, w kult i musisz teraz udawać, że ten człowiek jest twoim prezydentem, chociaż wiesz, że on nie jest prezydentem, ponieważ wygrał w sfałszowanych wyborach.
You have to pretend this fake virus and
Mamy też fałszywego wirusa, magicznego wirusa, fałszywego prezydenta, magiczny polityczny system.
political system. Really is getting.
I wiesz, to tak naprawdę zaczyna przypominać jakiś kult albo sektę. Jedyną rzeczą, którą, jedyną rzecz, którą mogę powiedzieć, że to jest tak naprawdę jak, jak przełącznik w tym roku. Że jesteśmy nagle w jakimś dziwacznym świecie, prawda?
So we've been in bizarre world.
Byliśmy w dziwacznym świecie od minuty, kiedy zaczęli kraść pieniądze, które przenieśliśmy, wtedy przeszliśmy do tego dziwnego, dziwacznego świata i myślę, że
The minute they started to moved into a bizarre world. I think, you know, as they moved all the money and the reality moved away from reality,
jak przenieśli te wszystkie pieniądze z oficjalnej rzeczywistości, odeszliśmy właśnie od oficjalnej rzeczywistości jeszcze dalej i dalej.
you know, that's part of the parcel of the secrecy.
I to jest właśnie część tego całego tajnego planu, że ludzie myśleli, że będą mogli pozostać na środku drogi, prawda?
And now
A teraz jest dla mnie czyste i, i bardzo jasne, że albo będziesz musiał wybrać i iść razem z tym kultem, z tą sektą, albo, albo nie i nie ma żadnego miejsca, nie ma drogi pośrodku, którą będziesz mógł wybrać.
to go. And so, okay, so, so when the riots began and the leadership took the position you couldn't go to church because of the
Więc gdy zaczęły się zamieszki i gdy rządzący mówili, że nie możesz pójść do kościoła, ponieważ jest tam magiczny wirus, ale mogłeś iść na protesty i na zamieszki,
my team and I started.
moja drużyna zaczęliśmy i ja zaczęliśmy się przyglądać właśnie tym zamieszkom, więc
So the first thing we made, if you, if you come into Solari, there's a database called
jeśli przyjdziesz do Solari, to tam jest baza danych nazwana COVID dziewiętnaście i
So the first thing we did is we looked
pierwszą rzeczą, którą zrobiliśmy, to spojrzeliśmy na różne stany i spojrzeliśmy na miasta,
and whether the governor was Democrat or Republican,
czy gość, który tam rządził, był demokratem czy republikanem.
COVID cases and deaths were. And then
Spojrzeliśmy na ilość zgonów i przypadków kowida i stwierdziliśmy, no dobra, okej.
box called riots.
Zaznaczymy kwadrat, kwadracik w, takim, w każdym miejscu, gdzie miały miejsce zamieszki.
So you start the
Więc zaczęliśmy patrzeć na wzory
political machine And
zamieszek tam, gdzie właśnie istniała ta, ta maszyna politycznej kontroli. I
when I was looking at
zobaczyliśmy, że było coś dziwnego, kiedy spojrzeliśmy właśnie na te dane. Jestem bardzo osobą, która ma dużą intuicję. Gdy spojrzałem na to,
a wonderful teammate who was building
powiedziałem do mojej cudownej
I want you to put a box called the Federal Reserve.
osoby z drużyny, wyświadcz mi przysługę i zaznacz kwadrat w każdym miejscu, gdzie istnieje rezerwa federalna, dwanaście banków lub siedzib kwater głównych lub ich placówek.
twelve thirty-seven
I mamy w sumie trzydzieści siedem placówek, lokacji.
wherever
I chcę, żebyś zaznaczyła kwadrat w każdym mieście, w której, w której mamy placówkę ich banku lub główną siedzibę.
And what we discovered
I to, co odkryliśmy, że trzydzieści cztery z trzydziestu siedmiu lokacji banków miały zamieszki.
four of the thirty-seven
I mówię, zaraz, chwila, moment, tutaj jest zdecydowanie jakiś, jakiś wzór. Jest tutaj jakiś trend i okej, no to poszukajmy czegoś dalej.
and
Więc zaczęliśmy od Minneapolis i wzięliśmy dane wszystkich budynków, które były uszkodzone lub spalone, firm lub biznesów i umieściliśmy to wszystko na mapie,
data of you know, we'll do a G I S, we'll map where these businesses were.
gdzie te, gdzie te firmy i biznesy były i jak blisko były do banków Federalnej Rezerwy.
And so the first one we did, there's a there's a street going across the lake,
I jest ulica w Minneapolis nazywana Lake.
and we mapped them
Więc zmapowaliśmy, umieściliśmy na mapie te wszystkie rzeczy
pictures of where the opportunity
i następnie umieściliśmy strefy możliwości. Wiesz, czym jest strefa możliwości? Strefa możliwości
zone is a tax shelter mechanism.
to jest taki mechanizm ochrony przed podatkiem, który został stworzony w dwa tysiące osiemnastym roku, aby pomóc miliarderom z branży technologicznej, którzy sprzedawali swoje akcje, aby uniknąć płacenia podatku od wzbogacenia się. Więc jeśli jesteś Jeffem Bezosem, który sprzedał dziesięć miliardów dolarów akcji w tym roku, jeśli przeniesiesz te wpływy do jednej z tych stref możliwości i w, w pewien sposób się nimi zajmiesz, to możesz uniknąć płacenia podatku od wzbogacenia się, więc to jest fantastycznie dochodowe.
If you look at the riot
Jeśli spojrzysz na zamieszki, gdy pierwszy raz zobaczyłam, jak te wszystkie budynki i, i biznesy zostały zniszczone pomiędzy tą ulicą Lake Street, zaśmiałam się i powiedziałam do siebie, wiesz, jestem asystentką sekretarki e,
destroyed street, we're right laugh, and I said, position plan.
dzielnic mieszkaniowych. To nie jest, to nie jest trend zamieszek, to jest trend przejmowania nieruchomości. Więc to, co mówisz, że oni chcieli wykupić te nieruchomości, więc tak, więc mamy tutaj miejsce, gdzie wszystkie te biznesy świetnie sobie radzą.
A lot owned by along
Posiadają je ludzie pochodzący z Hiszpanii, Afroamerykanie i masz tutaj właśnie tą strefę możliwości, więc najpierw deklarujesz, że te biznesy nie są niezbędne, więc zamykasz je, prawda, z powodu magicznego wirusa.
zone.
Więc deklarujesz to, że są nie, nie, nie są niezbędne. A teraz jest, mają duży problem, mają oni wszyscy duży problem, ponieważ oczywiście nie mogą przeprowadzać dalej swojego biznesu.
Business.
Dalej masz zamieszki, spalasz to, niszczysz im te miejsca. No jakbym była bardzo sprytna, jeszcze bym wycofała im ubezpieczenia, ale nie wiem, czy tak było. Tak czy inaczej, teraz biznesy są zamknięte.
Now hung on their debt.
right? Whether they're mortgage.
Są zadłużone, niezależnie czy to są karty kredytowe, czy jakieś pożyczki, kredyty w bankach. Oczywiście ich budynki zostały zniszczone. Ubezpieczenie nie pokryje wszystkiego, aby zre- zreperować i naprawić te zniszczenia.
It's a lot easier, cheaper.
Więc będzie znacznie łatwiej i taniej dla mnie wejść tam i wykupić te wszystkie budynki, prawda?
Voila.
Voilà. Więc to się nazywa kapitalizm katastrofy. Więc zmapowaliśmy wszystkie budynki w Minneapolis i później przenieśliśmy się do Kenosha i do Portland i teraz zrobimy miejsce, sprawdzamy miejsce w Ohio i te wzory, które tam widzimy, gdzie pojawiły się właśnie te zniszczenia, mówią dokładnie, mówię po prostu jako asystentka z sekretariatu
And the, the just in my completely, you know, especially
dzielnicy mieszkaniowej. To są po prostu plany przejęcia, szczególnie jeśli
essential and shutting them down or restricting them.
mówią, że te wszystkie biznesy nie są niezbędne i je wszystkie zamykają, prawda? I na pewno masz tam wiele restauracji.
For example, if you look at San Francisco, forty-nine
Więc jeśli na przykład zobaczysz na San Francisco, czterdzieści dziewięć z biznesów w San Francisco, czterdzieści dziewięć procent oczekuje się, że zostaną zamknięte pod koniec roku.
be able to pick up cheap on this.
Wiesz, jak wiele różnych nieruchomości i budynków będziesz mógł przejąć? To jest fenomenalne, to jest przejęcie.
Realize that if they
Więc jeśli zdasz sobie sprawę, że jeśli oni sprzedadzą te wszystkie swoje akcje z branży technologicznej, to będą mogli to wszystko wykupić, prawda?
they can pick up economics of building the smart
I budują to naszą smart grid, inteligentną siatkę przed naszymi oczami, prawda?
thirty-seven. So
Pamiętasz, jak mówiłam, trzydzieści cztery z trzydziestu siedmiu miast ma tam te swoje banki, więc budują tą siatkę technologiczną dookoła tych banków.
do if you're gonna come out with a crypto system.
I to jest chyba to, co musisz zrobić, jeśli wchodzisz z kryptowalutami, z systemem kryptowalut.
Okay, so Mister Global
Okej, więc mister Global.
is now coming to the point where, yeah, so
Czy możesz wytłumaczyć, kim jest mister Global? Tak, więc mister Global to jest moja ksywka dla ten komitet, który rządzi świat, światem.
planet Earth is our real global governance system is a mystery.
To definiujący, definiująca cecha na naszej planecie, że to jest wielka tajemnica. Jeśli myślisz, to fenomenalne, jeśli myślisz, że żyjemy na planecie i tak naprawdę nie żądamy, aby dowiedzieć się, kto tak naprawdę rządzi naszą planetą, jak ten system działa. Zamiast tego jest to sekret, więc oczywiście ja mam wiele różnych przemyśleń na temat tego, kto, kto to może być, ale na razie nazywam ich mister Global. Więc mister Global wprowadza robotykę, która jest jedną z nowych technologii, która naprawdę zacznie wprowadzać gigantyczną różnicę.
Robotics starting to,
Czy możesz to podpisać?
okay, so here's our robot.
Tak, więc tutaj mamy naszego robota, tu jest nasz robot, a tu jest człowiek.
The question for Mister Global,
I oczywiście pytaniem dla mister Global jest takie,
which is doing what? In other words, if I
kto jest bardziej efektywny pracując przy czym, czyli w jaki sposób zarządzasz, będziesz mógł zarządzać planetą i wszystkimi surowcami naturalnymi i zbierać te surowce
for resources is reduced, how much
i upewnić się, że moje ryzyko będzie ograniczone, więc będziesz używać robotów i sztucznej inteligencji.
of hooking everybody
I co chcesz po prostu, aby co teraz robili ludzie. Więc podłączasz ich wszystkich do chmury przez system kryptowalut
with A I and software, I
ze sztuczną inteligencją i oprogramowaniem i mogę mieć wszystkich ludzi uczących roboty, aby wykonywać te prace, które mają wykonywać.
the robots had two thousand seven
I byłam w Aspen, w Instytucie Aspen w dwa tysiące siedemnastym roku, miałem rozmowę z gościem, z kapitalistą, wiesz, taki rodzaj typowego miliardera, i spojrzał na mnie i mówił,
venture capitalist, and he looked at me and said, you know, I, I can I can completely
że mogę tak naprawdę wziąć każdą firmę i sprawić, aby była całkowicie zautomatyzowana z moim programowaniem i robotyką i że nie potrzebujemy już więcej ludzi.
anybody who didn't understand the riot part.
Nigdy nie rozmawiałem z nikim, kto nie rozumiał tej części o zamieszkach, ponieważ to jest bardzo typowy, typowa stara sztuczka.
Yeah, especially in poor neighborhoods.
Tak, szczególnie właśnie w biednych dzielnicach.
Okay, so uh, do you want me to continue with this?
Więc chcę, żebym kontynuowała z tym? Tak, więc mamy tutaj, mamy tutaj mister Global na samym szczycie tego.
The Mister Global, the database,
Tutaj mamy bazę danych, oprogramowanie, system oprogramowania używające sztucznej inteligencji.
very important part of this now, satellite
To jest bardzo, bardzo, interes-, bardzo ważną częścią tego jest system satelit, który teraz jest wystrzeliwany na orbitę.
and using telecommunications and digital technology.
I używanie telekomunikacji i cyfrowej technologii. Używając tego masz możliwość namierzania ludzi dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu i monitorowania zarówno ludzi, jak i robotów.
And the question for Mister Global is,
I pytanie dla mister Global jest takie, co jest bardziej efektywne?
everything with robots.
Jeśli wszystko będę mógł dalej robić przy użyciu robotów, to co zrobię z ludźmi? Już ich więcej nie potrzebuję.
So are we seeing build the kind of
Więc widzimy, że oni budują taki rodzaj farm ludzkich lub...
So they would describe it as resource management.
Więc oni to opisują jako zarządzanie surowcami. Jeśli spojrzysz na technokratów,
We're moving from a, you know, what
więc mówiąc o technokracji, myślimy, że po prostu przechodzimy, wiesz, wszystkie systemy, które używają technokraci.
in a technocracy, they
W technokracji masz dwa, dwie wizje świata. Moją wizją świata, moja wizja świata jest taka, że ludzie są niepodlegli, niepod, są niepodległymi indywidualistami, indywidualnościami.
that humans are
I to, to jest, to jest to, co jest zapisane w naszym, w naszej konstytucji odnośnie właśnie niepodległości, prawda? I to się wszystko obraca wokół obrazu niezależnego, niezależnej jednostki, jako kogoś, kto jest wolny poprzez boski autorytet.
in the vision a human is a natural like
Natomiast w wizji technokracji człowiek jest tylko surowcem naturalnym, coś takiego jak ropa naftowa.
to be used as such.
I trzeba go w ten sposób używać, więc oni nie są niezależnymi, niepodległymi jednostkami.
Not a sovereign individual, they're labor less efficient than a robot at different functions.
I są albo bardziej lub mniej efektywni niż robot i w różnych funkcjach, więc to, co teraz mówię, to to, że mister Global patrzy na ludzką rasę coś, jako, coś jak bydło, nie jak ktoś, z kim oni dzielą empatię i wiesz, oni nie postrzegają nas jako ten sam gatunek, jak oni sami.
Like livestock, and they don't view us. And in fact, with A lot of the biotechnology, they
I tak naprawdę duża ilość biotechnologii
longer lives than we do and live very differently.
pozwoli im żyć znacznie dłużej i żyć w bardzo różny sposób niż my, więc
One of the, one of the challenges of this
jedno z wyzwań całego utajnienia tej grupy,
advanced, they separate culturally.
ponieważ oni technologicznie odchodzą tak daleko, że już praktycznie kulturalnie, legalnie i finansowo są oddzieleni od pozostałych grup, więc oni jak gdyby odłamali się i stworzyli swoją własną, niezależną cywilizację. Oni nie myślą o sobie jako części naszej cywilizacji. A kim oni są?
Well, that's the great mystery.
No cóż, to jest wielka tajemnica i dlatego nazywam tą grupę mister Global.
My, you know, my personal experiences with
Moje osobiste doświadczenia z różnymi ludźmi
factions, but ultimately, I
z tej grupy, różnymi frakcjami, ale ultimatywnie nie mogę ci powiedzieć, kto tak naprawdę kontroluje, ale powiem ci, że jestem pewna, że planeta jest rządzona przez siłę, że jest rządzona siłą i ta osoba, która ma najbardziej potężny pistolet, będzie to kontrolować i teraz chodzi o to, żeby kontrolować kosmos i właśnie ktoś, kto będzie miał najpotężniejsze bronie kosmiczne.
who really controls. And so ultimately, the question is who, and that comes down to space. Space. Control behind a reserve
No i jeszcze ktoś, kto kontroluje przepływy, szlaki morskie, prawda? Zawsze tam była, tam była siła.
It's now
Ale teraz przeszliśmy w kosmos i to jest oczywiste, że jeśli ktoś będzie mógł kontrolować zarówno te szlaki, jak i kosmos,
who controls weapons. One of the reasons you've seen a very interesting discussion in the
będzie dominował. I mieliśmy tą interesującą dyskusję w Stanach Zjednoczonych przez ostatnie dwa lata, gdy Trump był bardzo gadatliwy na temat naszej siły kosmicznej.
very verbal about
Właśnie mówił, że co jest możliwe w kosmosie, że mamy, robił tę aluzję do tych wszystkich naszych magicznych, kosmicznych broni.
he was like,
I w pewnym momencie generałowie zaczęli się na niego patrzeć, mówiąc, nie mów o tym, nie, nie rozgaduj tego.
we don't know. But we do know
Więc tak naprawdę nie wiemy, do końca nie wiemy, ale wiemy, że jest teraz kompetycja pomiędzy Chinami i Stanami Zjednoczonymi, konkurencja.
America is the player who has the most
I ten gracz, który będzie miał bardziej dominującą pozycję w kosmosie, w przestrzeni kosmicznej, będzie miał siłę dominowania nad całą planetą.
has. So the Chinese have a um, a system called
Więc Chińczycy mają ten system nazywany systemem społecznej kontroli, prawda?
things,
Więc oni powiązali finansowe transakcje i różne możliwości do podróżowania i do wykonywania różnych prac do twojego zachowania.
and um, uh, you know, we've seen different T V
Wiesz, i widzieliśmy różne serie, seriale telewizyjne mówiące o tych, o tych systemach, ale mówisz tutaj o świecie, gdzie, który widzimy teraz w Chinach,
where most people are under twenty
gdzie większość ludzi jest pod kompletną, kompletnym namierzaniem dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu i ich możliwości finansowe są powiązane do tego, w jaki sposób się zachowują, więc ja to po prostu nazywam systemem niewolnictwa, ponieważ nie ma, nie ma tam osobistej wolności.
there and their financial as a so to a certain extent, what can happen
Więc do pewnego wymiaru to, co technokracja sprawi, to przeniesie nas do podobnego systemu, jaki mamy w tej chwili w Chinach.
similar.
Where if you Misbehave.
Więc tam, gdy nie będziesz się dobrze zachowywać, możesz być ukarany, prawda?
You know, you, so in theory, you have to get a certain kind of job.
Wiesz, więc w teorii musisz dostać pewną pracę, aby zarobić pewne, pewne konkretne pieniądze w obecnym systemie. W nowym systemie będziesz musiał
You have to uh, work for a certain kind of system. You have to uh, work for a certain kind of
w nowym systemie będziesz musiał pracować dla pewnej konkretnej firmy i osiągnąć pewien konkretny rodzaj prominencji, aby pozwolono ci przemieścić się dalej niż dziesięć kilometrów od twojego domu, albo abyś mógł gdzieś po prostu polecieć.
move more than ten or get out be a order
Więc to jest coś w rodzaju
freedoms to either travel um, or how much.
kolejności dziobania, jeśli chodzi o dostanie wolności do tego, jak daleko będziesz mógł podróżować, lub dostępu do surowców, lub jak wiele pieniędzy będziesz mógł zarobić. Ale pamiętaj, że wchodzisz do systemu, gdzie oni wierzą, że po prostu mogą zautomatyzować wszystko poprzez oprogramowanie i robotykę i sztuczną inteligencję i będzie dla ciebie dużo trudniej dzielić benefity i bogactwo tego systemu, ponieważ centralna grupa może wyekstraktować tak wiele bogactwa, tak wiele więcej.
The system where if they believe they can automate everything, share the benefits the system from group.
Innymi słowami, oni mają lustro, jednostronne lustro i mogą widzieć wszystko, co, to, co ty robisz, a ty nawet nie wiesz, kim oni są.
One-way mirror, see everything. What's very important to understand about
To, co jest bardzo ważne do zrozumienia o tym, co się dzieje w tej chwili, to to, że większość ludzi,
majority, if if we're talking about a trans
jeśli mówimy o, trans, o systemie transhumanistów lub po prostu systemie niewolnictwa, większość z nas wspiera i finansuje i buduje go.
or slavery system, most of us have supporting or financing it. So when I look at all the big
Więc gdy po prostu patrzę na wielką farmację i na ludzi, którzy zarządzają tą farmacją, dlaczego budują system, gdzie ich własne dzieci i wnuki będą niewolnikami?
children, why are the central banks doing it?
Dlaczego centralne banki to robią? Dlaczego oni myślą, że, no wiesz, jest teoria w Ameryce przez wiele lat mm, odnośnie tych różnych klas pieniędzy, pieniężnych.
Money class. I can get
Jeśli zarobisz wystarczająco dużo pieniędzy, będziesz mógł zrobić co chcesz i wyjść z systemu, i będziesz mógł jeść organiczne jedzenie, nie jeść jedzenia modyfikowanego genetycznie i moje wnuki również i nie będą musiały, musiały brać szczepionek, prawda? A jak zobaczysz, kto wprowadza ten system, te wszystkie różne dziwne aktywności, widzisz, że oni budują swój własny system niewolnictwa i to oznacza, że my mamy siłę, aby to zatrzymać. Innymi słowami, nie musimy finansować tych firm, które to robią, nie musimy pracować dla tych firm, które to robią. I nawet nie musimy płacić podatków, ponieważ nasz rząd łamie wszystkie prawa związane z zarządzaniem finansami, więc musimy sprawić, żeby pociągnąć ich do odpowiedzialności. Więc budujemy swoje własne więzienie i finansujemy to więzienie, ale to też daje nam możliwość zatrzymania tego, dlatego jest to tak ważne, żebyśmy zobaczyli, gdzie ten system zmierza, ponieważ nie będzie wyjątków.
no exception.
So what is the solution?
Więc jakie jest rozwiązanie?
Solution is number One, bring training.
Rozwiązanie numer jeden to jest przejrzystość, żeby zobaczyć, co, zrozumieć, co się dzieje i dokąd ten system zmierza i wtedy zatrzymać, budować to.
For big
Prawda? Jeśli pracujesz dla wielkiej farmacji i budujesz ten system, przestrzeń, przestań.
like,
Znajdź coś innego, znajdź nową pracę, zbuduj system lokalnego jedzenia.
you know, so stop financing it. Um,
Będziesz mieć wtedy jedzenie, więc przestań finansować ten system. Zacznij rozmawiać, dokąd to wszystko zmierza.
where we want to go.
I co ważniejsze, dokąd chcemy, żeby to zmierzało, ponieważ
Build the economy bottom up.
będziemy musieli przebudować całą ekonomię od, od dołu do góry, jeśli nie chcemy być w tym bardzo scentralizowanym systemie. Więc to wszystko sprowadza się do ciebie.
In Washington, I was writing a check on Chase
Raz byłam w Waszyngtonie i miałam konto w banku J P Morgan i jednocześnie byłam za-, zaangażowana w dwanaście różnych spraw litygacji.
trying to stop the housing bubble from happening.
Podczas krachu nieruchomości wypisywałam czek na moim
Chase personal banking account. I realized
koncie J P Morgan Chase i zdałem sobie sprawę, dlaczego, dlaczego jestem w tym systemie, który po prostu
criminality. It's doing predatory lending.
popełnia te wszystkie przestępstwa i niszczy społeczności.
Stop that.
I pomyślałem, że muszę po prostu sama się oczyścić i przestałam.
Tomorrow, everybody
Więc wiecie, jeśli jutro wszyscy by się obudzili w Ameryce i przestali używać bankomości z J P Morgan Chase i powiedzieć, powiedzieliby, że słuchajcie, wszyscy jesteście kryminalistami, nie chcemy mieć z wami nic wspólnego i przechodzimy do naszego lokalnego banku społecznego, jakiejś lokalnej społeczności, to by była rewolucja.
at J P Morgan, nothing to do with you. Bank, revolution. Turn to big pharma.
To by była totalna rewolucja, jeśli dwa-, dwadzieścia kobiet odmówiłoby sypiania z zarządzającymi tymi wielkimi firmami, prawda?
The revolution.
To by była rewolucja.
So we have the power to change this.
Mamy siłę zmiany tego.
We're all gonna have to come clean because
Ale będziemy musieli wszyscy się oczyścić, ponieważ prawie większość z nas pomaga lub jest obojętna na wprowadzanie tego.
one of us to come clean.
To nie oni, to my, więc rozwiązanie należy do nas.
Or the
Jesteś albo po stronie transhumanistów i tego systemu niewolniczego, albo jesteś po stronie ludzkiego systemu. A jeśli jesteś po stronie ludzkiego systemu, to musisz znaleźć sposób tworzenia pieniędzy
engage socially in a human system and stop building.
i zacząć robić coś socjalnie, zacząć budować nowy system, ponieważ
In other words, you can't navigate this unless you
najpierw musisz mieć dobrą mapę. Nie możesz tego nawigować, jeśli nie możesz zobaczyć systemu transhumanistycznego, który jest budowany.
go back to the pillars.
Więc wróćmy do filarów.
Don't help.
Nie pomagaj wojsku budować tej operacji Prędkość Światła. Nie pomagaj gościom z branży technologicznej rozkminić, w jaki sposób wstrzyknąć ci nanocząsteczki do twojego ciała i podłączyć cię do chmury. Nie pomagaj wielkiej farmacji.